Ej, potem się zobaczy. Co tam? Zaraz, czekaj, bo się zbieram. Ej, przyszła. Przyszła, także... No.
Mi jaki chcesz ładowarki.
To tu pójdziemy, ci pokażę. Chcesz się pokazywać?
Hello.
Dobrze, hello.
Dobrze, to napisz, bo ja mam parę spraw, bo ja pracuję.
Ale nie, a... Jak pracujesz?
No jak pracuję? Normalnie.
Ale to kiedy będę miał ładowarkę?
A kiedy chcesz?
No teraz.
Wieczorem?
Nie, już.
Nie, wieczorem.
Jak wieczorem?
Przychodź wieczorem, napisz mi spisek, czego potrzebujesz.
No. Pięć koszulek, ładowarkę.
Pięć koszulek, ja mam dwie.
Ja chcę koszulki normalne.
No to przychodź, ja ci wszystko kupię.
Kiedy? No i dobrze.
Dzisiaj wieczorem.
Niby, że wieczorem, no. Bo ja się muszę zbierać, także musicie chwilę zaczekać. Ja nie zebrany jestem.
Kurwa, jakieś dźwięki. No nie wyjdziemy, słuchajcie, klątwa. Niestety. Nie jest jakaś mocna, ale jest klątwa. Ojej. Dobra, znalazłem, możemy iść. Nie no. Najpierw ładowarkę musimy znaleźć, nie? Znaczy najpierw trzeba zjeść. Nie no, ja liczę, że wy mi, że nie będę musiał brać od Marii, że wy mi kupicie ładowarkę, no. Przecież to macie kupić bilety. Czemu piszecie, że jestem taki zły? Teraz nie mam okularów. Już prawie żeśmy weszli, tylko jeszcze okulary. No. No. Życie, życie. Co to za chata? Jaka chata? To jest ambas ambasada. No. Nie no, dwieście złotych za dwie godziny live'a. Chociaż no może nawet nie. I co jeszcze? Ubrania, ładowarka. No. Wszystko ma być. Trzeba jeszcze internet przyłączyć. No pewnie. <laughs> Kolego, absolutnie nie interesuje mnie praca. Wypsikać się?
W Krakowie to byliśmy, ale
Nie wiem, czy będziemy psikać. Możemy się wypsikać na szybko, ale to... Nie wiem, czy tam będzie internet działał w ogóle.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Pomóc pogadać jeszcze?
Nie, dziękuję.
Dobrze, jakąś konturówkę szukamy, do tego będzie pani
Blondynki są fajne. To znaczy? Pielęgnacja. Gdzie są męskie zapachy? To znaczy makijaż. Gdzie są męskie zapachy?
Nie wiem.
Dobry.
Y, tutaj na samym końcu sklepu, no.
A, pod nadzorem, dobra. Najpierw trzeba się wypsikać. Było ustalone. Proszę, La, Lacosta. No.
A teraz to
Takie rzeczy tu sprzedają. Kiedyś lubiłem Azzaro Chrome niebieski. No. Dobra. Fajnie, no. Od razu lepszy humor. No. Ale ciepło. Wiecie co, ten obiad będzie, gdzie on idzie? On idzie przed siebie. Ku wolności maszeruje. Patrzcie ile ogródków.
Obiad będzie minimalistyczny. Raczej. No. Ja wiem, czy ładny. Mi się nie podoba. Nie lubię. Nie lubię tego miejsca. Bardzo się tu męczę, no. Jak się umówiliśmy? Ja powiedziałem moje żądania. Potrzebuję ładowarki, koszulki. No. Nie no, na obiad się udało uzbierać, także nie ma źle. Obiad będzie jedzony. No.
Co?
Ciepłe, zimne?
Mogą być zimne.
Zimne to pani mogę złożyć w tych, a ile pani chciała?
No sześć?
Okej.
Osiem, nie wiem ile tam panie mają.
No dużo pewnie mamy, tylko że zanim się zagrzeją, to trzeba będzie długo czekać.
Nie, ja to i tak na jutro potrzebuję, więc mogą być zimne.
Jasne, naleśniki pani chce, nawet osiem. No co? To, to zobaczę, ile, ile będzie, to przyniosę, dobra?
Dobra, super.
Nie wiem, coś pisał, że niby nie. Jakieś problemy robił. Robił mi problemy. Dobra, jest obiad. Proszę. E? Co mi robisz?
Dzień dobry.
Łado- ładowarkę mi kupuj.
No to idziemy, kupimy, a co ty coś kupujesz jeść?
No. No płać.
Ja nie mam pieniędzy.
No dawaj.
Nie, zobaczcie.
No, nie chce Maria zapłacić.
Nie, mówiłeś, że jestem boginią seksu i nie płacisz za mnie.
Maria nie chce zapłacić, oświadczam. No płacisz czy nie?
Ja nie płacę, bo pieniędzy nie mam.
No, dobra, nie chcę.
Nie mój były okradł.
Jak cię okradł?
No tak.
Co ci okradł?
Wszystko,
Dobra, ja płacę.
ja za tobą biegam, żebyś zjeść.
Odsuń się, bo kartę kredytową wyjmuję.
Kryzys będzie nasz wspólny.
No. Dziękuję.
Gdzie my jemy?
To.
Nie wiem.
No. Zostaw moje jedzenie. Proszę mi postawić. Nie będziesz Masz, możesz mnie kamerować. Chcesz? Kameruj jak pana jak je. Teraz pan je, dobrze? To jest pan? Nie.
Poczekaj, daj ja przełączę kamerę.
Nie, nie przełączaj. Właśnie o to chodzi, że nie przełączaj.
Poczekaj, ja nie wiem, jak u ciebie prze...
Nie, nie przełączaj mi kamery, no.
Aha.
Słuchaj.
Zobacz, jaka fajna para.
Przestań pana filmować.
Ja i Michał.
Daj mi ten telefon. Dobra. Jakby co, mam telefon Marii. Nie drap mnie, no co ty robisz? Mam telefon, oddaj mi to.
Ona daj telefon.
Oddaj. Je, je.
Zobacz, no jak